jeden, dwa, trzy, jeden, jeden, dwa, trzy, cztery. Dzień dobry, witam na sesji otwarcia ofert w ramach postępowania dotyczącego zadania pod nazwą Budowa świetlicy wiejskiej w miejscowości Niedźwiedzie. Otwarcia ofert oraz ich analizy dokona komisja w składzie Jan Lisiewski, Marek Godlewski i Mariusz Drężek. Kwota, jaką zamawiający przeznaczył na realizację przedmiotowego zadania, to trzysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. Oferty będą rozpatrywane w oparciu o następujące kryteria. Cena sześćdziesiąt procent, okres gwarancji trzydzieści procent oraz doświadczenie kierownika budowy dziesięć procent. Wpłynęły, proszę Państwa, trzy oferty w terminie i teraz dokonamy ich otwarcia. Oferta numer jeden złożona została przez firmę Lechbud Michał Wołosz, Romany sześćdziesiąt trzy, dwanaście sto Szczytno. Firma ta oferuje wykonanie przedmiotu zamówienia za cenę brutto z podatkiem V A T czterysta osiem tysięcy złotych. Okres gwarancji siedem lat, doświadczenie kierownika budowy dwie budowy. Była to oferta numer jeden. Za chwileczkę zapoznamy się z najważniejszymi zapisami oferty numer dwa.
A ofertę numer dwa złożyła firma Europartner Małgorzata Mroczek, ulica Kochanowskiego dwa C, dwanaście sto Szczytno. Firma Europartner oferuje wykonanie przedmiotu zamówienia za cenę brutto z podatkiem V A T czterysta osiemnaście tysięcy pięćset złotych. czterysta osiemnaście tysięcy pięćset złotych. Okres gwarancji siedem lat. Doświadczenie kierownika budowy trzydzieści osiem lat. I za chwileczkę ostatnia oferta, oferta numer trzy. A ofertę tę złożyła firma Radko, Usługi ogólnobudowlane Radosław Tański, Olszyny dwadzieścia, dwanaście sto Szczytno. Firma Radko oferuje wykonanie przedmiotu zamówienia za cenę brutto z podatkiem V A T czterysta dziewiętnaście tysięcy czterysta trzydzieści siedem złotych i piętnaście groszy. czterysta dziewiętnaście tysięcy czterysta trzydzieści siedem złotych i piętnaście groszy. Okres gwarancji siedem lat. Doświadczenie kierownika budowy trzy budowy. Była to trzecia i ostatnia oferta złożona w ramach przedmiotowego postępowania. Dziękujemy Państwu bardzo i do